Dzieńdoberek moi drodzy, witam Was serdecznie w moim kolejnym vlogmasie. Mamy kolejny dzień. Jak widzicie za mną mój wieniec, który powiesiłam w poprzednim odcinku z Sinsaya, a Kundzia wybiera się właśnie do pracy. Pogoda oczywiście w ogóle nie przypomina grudnia. Jest na plusie, sucho. Nie wiem, <laughs> nie mam pojęcia. Ja bym jednak wolała ten śnieg, chociaż Polak jest niezdecydowany. Pada śnieg, złapie mróz, to zaraz o, ślisko, będzie się źle jeździło i w ogóle takie tam. Nie pada, też źle. <laughs> Więc my jesteśmy po prostu takim narodem marudzącym. Ale co Wam, kochani, chciałam powiedzieć, czekam aż mi się brama zamknie, to to, że nienawidzę w zimie tego, że wstaję rano, jest ciemno i wychodzę do pracy, jak jest ciemno i jak się wraca, to zaraz też jest ciemno. Ja i tak mam taką możliwość, że wiecie, wracam, jak jeszcze jest widno, ale nie wszyscy mają taką możliwość i jest to mega przykre, zwłaszcza jak się ma dzieci, chciałoby się wyjść na spacer jeszcze. No Holender, dlatego ta zima jest taka negatywnie odbierana. Tylko ten moment, jak napada śniegu, to wszyscy się cieszą. No i święta, grudzień. No to tak. Dobra, jadę do pracy, pa! Jestem już w domu po pracy. No i właśnie biorę się za obiad. No jest po 15. Obiad, kolację, jak zwał, tak zwał. Będę robiła pizzę. Od razu mówię, nie gniotę sama ciasta, kupiłam gotowe, więc naprawdę to jest duże ułatwienie. Będę robiła pizzę. Sobcio wziął dwa te placki pizzowe, ale wydaje mi się, że dla nas to za dużo. Zrobię z jednego, a w razie czego można zawsze dorobić, jakby co.
No i zobaczcie, dosłownie 3 minuty i pizza zrobiona. Ciasto gotowe. Sos zrobiłam z pasaty pomidorowej, tej mutti. Dodałam sobie do tej pasaty trochę soli, trochę oregano, trochę bazylii. Wymieszałam i rozsmarowałam na spód. Mamy tu ser cheddar, mozzarellę, pieczarki i wędlinę. Akurat dałam taką suchą krakowską, może być szynka, co kto woli. I tak jak powiedziałam na początku, że zrobię jedną dla naszej trójki, no to nie. No nie, niestety. Sobcio akurat kupił takie ciasta do pizzy okrągłe, bo ja do tej pory, jak kupowałam te ciasta, to były takie duże, prostokątne na całą blachę, a to jest takie okrągłe, więc to jest dla mnie i dla Nikoli. Zaraz wlatuję do pieca, przygotuję tu składniki dla mojego męża i jak wróci, no bo teraz jest na dworku, nagrywa dla Was filmik zresztą, jak wróci, to sobie już przygotuję, albo ja mu na szybko przygotuję, już będzie wszystko gotowe, to wiecie, to jest minuta po prostu. No i trochę, kurde, zagadałam się z Patką i za długo miałam tą pizzę w piecu, moją i Nikoli. Troszkę mi się <laughs> zjarała i spiekła, no ale jak widzicie, można naprawdę bardzo szybko zrobić jedzonko. A zaraz Wam pokażę, jak się prezentuje placek sobciowy. A sobciowa pizza to taka na bogato. Naprawdę, tu jeszcze mozzarella. To mozzarellę to jak chcesz, to całą wykorzystaj.
Ej, Lucy tam się dobija.
No słyszę, słyszę, naprawdę. Bogata pizza.
Spłynie wszystko. <laughs>
Może spłynąć, no.
Zrobiłam sobie klimacik, już po jedzonku. Zrobiłam sobie zieloną herbatkę. No bo wiecie, pizza dosyć ciężka na noc. No i robimy sobie klimat. Odpalimy sobie świecę. Ostatnio kupiłam ją w Sinsayu. Bardzo ładnie pachnie. Ja to zawsze lubię taki klimat właśnie wieczorem sobie zrobić. Od razu człowiekowi jest przyjemniej. Tak. Bardzo mi się podoba ta meblościanka w tym roku. Wszystko by było tam idealnie, gdyby nie ten kabel do konsoli zwisający. No ale muszę jakoś przecierpieć. Mam nadzieję, że w nowym domu tak ten kabel nie będzie wisiał. Na Boga. No ale chyba nie, chyba będzie tam wszystko.
A renifer ci nie przeszkadza.
Renifer, który?
Chociażby biały.
Biały tam pięknie wygląda.
A ta siatka świecąca ci nie przeszkadza.
Pięknie, to wszystko jest ozdobą.
Ale kabel
Ale kabel jest ozdobą twoją. Dobrze, to Sobcio, kochani, to jest mojego męża ozdoba świąteczna, te kable, a cała reszta to ja wymyśliłam. No i czy ja lepsza? <laughs> Dobra, zrobiłam sobie herbatkę, teraz chwila relaksu. No i będziemy otwierać kalendarz adwentowy. Jestem mega ciekawa, co jest w drugim okienku. No i przyszła mi paczka, w zasadzie paczki. Nie wiem skąd. Jedna na pewno z Sinsaya, a druga nie wiem skąd. Się zastanawiam, co ja tam zamówiłam. Naprawdę się zastanawiam, co tam zamówiłam w tej paczce. Więc będziemy zaraz otwierać razem z Wami. A teraz otwieram kalendarz adwentowy, bo Nikola, odkąd wróciłam z pracy, to ona się najbardziej nie może doczekać, kiedy ja otworzę ten kalendarz adwentowy. A teraz tak patrzę, jakie piękne wieczko ma ta świeca. Zobaczcie. No przepiękne. W sumie mogli sobie darować, nie? Od środka świecy ten napis, a wygląda bardzo ładnie. Pięknie i pięknie pachnie, naprawdę. Polecam tą świecę. Albo udawała, że śpi.
Nie spała 2 godziny.
Co ty gadasz? To może coś je.
Z nudów.
Może coś je. No, gdzieś ze szkoły zadzwonili, że Nikola się źle czuje i musieliśmy ją odebrać. Niby po tej chorobie wróciła do szkoły, a tu, jak widać, nie wróciła i się zastanawiamy, czy to zmyślanie, bo sprawdziany, <laughs> czy naprawdę się źle czuła. No dobra, kochani, no to otwieramy kalendarz adwentowy i szukamy dwójeczki. Dwójeczkę mamy tutaj, tutaj. O, wyciągamy.
Kurde, najgorsze, że mi to spadło. Teraz będzie ciężko to wsadzić. Otwieramy dwójeczkę. Tadam! I otwieramy ją. Coś mi ładnie zapachniało. Może ta świeca. Albo coś się rozlało. W moim... Co to jest? Wiem, co to ładnie zapachniało. Zobaczcie. Takie pudełko. Widzicie to? Takie pudełko. A zaraz Wam pokażę, co jest w środku. Nie wiem, jak to wyjąć. A nie chcę z tej strony popsuć tego pudełka, bo chcę je włożyć z powrotem. Jak to wyjąć? Nie chcę pudełka popsuć. Kto to wymyślił, że muszę pudełko zepsuć? Wczoraj zachwaliłam ten kalendarz adwentowy, że nie ma tych okienek, co się wydłubuje z nich, nie? To dziś nie mogę wyjąć. <laughs> Tak to jest. Ja zawsze jak zachwalę, dziecko jak zachwalę, że takie grzeczne, to od razu jest niegrzeczne. Zawsze tak miałam. Sobcio to już nieraz mówił, nie chwal jej, zaraz będzie niegrzeczna. No i tak było. O, idzie. I mamy prezencik. Mamy świeczuszkę.
Takie pudło i tylko świeczuszka?
No, takie pudło i tu świeczuszka. Co ty tutaj tak? Chcesz moją uwagę zwrócić? <laughs> Tak patrzę w bok, a mój mąż tu w pantalonach przede mną chodzi, w galotach znaczy się, przebiera się. I tu wyleciał zobaczyć, co mam. A ładnie pachnie. Ładnie, ale zobacz, jaka maleńka. Taki lajcik, nie? Ale fajna, tak wiecie, włożyć do innej świeczki. No ale mówię, pudełko, świeczka. Bardzo ładna. Świeczuszka zapachowa będzie tu stała obok tej z Sinsaya. A teraz na szybko paczuszki.
No ja włączyłem mikser.
Trudno. Co tu jest? A, wiem, co tu jest. Tu mam taką matę z Temu. Zamówiłam ją. A nie będę tu mówiła po co i dla kogo. Ale zamówiłam sobie taką matę z Temu. Widzicie, nawet nie pamiętałam, że ją zamówiłam. Nie będę tu się rozgadywać. A i na Temu zamówiłam też Nikoli taki naszyjnik z literką N, bo jej się zerwał. A on za groszy, tam za 5 zł, to postanowiłam, że jej zamówię.
To nieprawda, ta mata nie jest dla mnie. <clears throat> Ja nie sikam w nocy.
Ale kto powiedział, że dla ciebie?
<laughs>
Dlaczego sobie tak to wytłumaczyłeś?
Bo zaraz będą pisali, że majster pewnie się <laughs> moczy.
Jak, powiem wam tak, jak popije, schodzi z live'ów, to <laughs> sika, dlatego mu matę kupiłam.
<laughs> Moczy.
Ale zaraz wyjdzie. Nie, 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 Boże, nie. A więc to nie majster. <gasps> Zobaczcie, kupiłam sobie z Sinsaya. Co tak patrzysz o tym moczeniu? Niepotrzebnie w ogóle poruszałeś ten temat, misiek. <laughs> Zobaczcie, zamówiłam z Sinsaya takie pojemniki. Strasznie mi się to podoba, jak w pralni ma się tą chemię taką do prania w takich pojemnikach. To nie są do kuchni, to są do pralni. I powiem Wam, że bałam się tych pojemników, że będą przymałe, ale są naprawdę spore, fajne, porządne, grube szkło, dobrze zabezpieczone uszczelką. I ja sobie wymyśliłam, że w tych pojemniczkach, o, tu mam jeden, tu mam kolejny, żeby mi tu nic nie wypadło, tu mam kolejny, taki sam przezroczysty i tu mam jeszcze jeden, ale
A to niepotłuczone.
zaraz otworzę, tak. A tu mam jeszcze jeden, ale brązowy. I ten brązowy widzę, że jest tak... A nie, przepraszam.
Ty, bo to było przerzucone przez płot.
To powiem Wam, że ten brązowy to miał być taki wielki giga i wszyscy zachwalali, a on widzę, że jest takiej samej wielkości jak te przezroczyste. A więc zamówiłam sobie dwa przezroczyste i postanowiłam, że będę w nich trzymała kapsułki do prania. Ja na przykład używam takich chusteczek, które przyciągają kolor do prania, też sobie powrzucam. Można sobie powrzucać te kule takie, co zbierają te wszystkie kłaczki i mieć w takich tych, a więc będą wszystkie rzeczy do prania tak ładnie posegregowane. No tak sobie Kundzia wymyśliła i tak będzie miała. Tu nie mam jak otworzyć, muszę iść po nożyk, ale zanim to jeszcze Wam pokażę tak na szybko, póki jej nie ma. Zamówiłam. Ja nie wiem, czy to będzie dobre. Nie wiem, czy to nie będzie za małe.
No ciebie, bo to...
Na mnie? Ja mówię o małej mi. Za małe jest. Skąd zamówiłam piżamę świąteczną? Ale dla mnie to ona będzie za mała, jak myślisz?
Nie wiem. Wygląda, jakby na ciebie miało być.
No to będzie dobre, jak tak wygląda, ale nie wiem.
No, więc zamówiłam jej piżamę świąteczną. Ona ma zajęcia teraz, to mówię po cichutku. I muszę się tak zastanowić, czy ona jest na nią dobra, bo chcę ją włożyć do mikołajkowego prezentu. I <laughs> zamówiłam jeszcze dla niej. Nie wiem, czy widzieliście, ale ostatnio po TikTokach, na Instagramach są reklamowane takie rajstopy. Rajstopy, które mają dwie warstwy. Pierwsza warstwa to jest taka gruba, cielista, a druga warstwa jest czarna. I jak naciągniecie te rajstopy na siebie, to wygląda to tak, jakbyście mieli cienkie czarne rajstopy na sobie. A tak naprawdę macie ciepluśkie, grube, miłe rajstopy i możecie sobie spódniczkę krótką założyć i super to wygląda. I zamówiłam takie dla Nikoli właśnie, żeby właśnie mogła sobie do szkoły biegać. I te rajtuski kosztowały 29 zł, ale ja za nie nie dałam 29 zł. Ja miałam akurat wtedy, jak zamawiałam te rzeczy, minus 30% na wszystko. I tak to zamawiałam. I mówię, i to zamówienie, i to poprzednie było minus 30%. I wyglądają na bardzo fajne, ale zobaczcie, tu są grube, a na stopie nie. Dziwne. Może specjalnie, żeby Wam się stopa w ciepłym bucie nie spociła. Nie wiem. No, a więc zamówiłam jej takie rajtuzy. Będzie sobie mogła chodzić do szkoły, a będzie miała zarazem bardzo ciepło. Wzięłam rozmiar taki SM. Nikola nosi eski, ale pisało, żeby brać rozmiar większy, a więc zamówiłam jej rajtuzy. I to muszę schować i zaraz Wam pokażę jeszcze ten brązowy słoik na kapsułki do prania. To został mi jeszcze do otworzenia jeden słoik i powiem Wam, że rozczarowałam się trochę, bo ten słoik miał być taki giga wielki, a wydaje mi się, że będzie chyba mniejszy niż te przezroczyste. No i jest mniejszy. Jest mniejszy. Jedyny plus tego słoika od tych białych to to, że jest brązowy <laughs> i to, że ma napis. O. Tak się prezentuje ten brązowy słoik i on był stricte dedykowany na kapsułki do prania. No, a więc wygląda w ten sposób i chyba go zostawię. Chyba go zostawię. Będę miała trzy. Też mamy uszczelkę, też jest porządny, takie grube szkło i chyba go zostawię. W tym będą kapsułki do prania, a w tych dwóch po prostu coś innego do prania tak po bokach. Będzie też ładnie wyglądało brązowy z białymi.
Tak, tak będzie. Zostawię sobie te słoiczki wszystkie trzy. Powiem Wam, że naprawdę porządne słoiki i nie pamiętam, ile dałam, bo ten to był droższy, ten z napisem, ale za te słoiki przezroczyste dawałam po 19 zł i od tego miałam jeszcze 30% rabatu. Nie wiem, jakiś taki rabat miałam u siebie na swoim koncie. 30%. No to naprawdę się opłacało, bo słoik 19 zł i od tego 30% naprawdę wyszło mi mega korzystnie. A więc tyle z moich zakupów. Jak widzicie, no nie, Kundzia jakoś tak nie kupuje ostatnio. Nie wiem, co się z Kundzią stało. No, przestała kupować, żyć. <laughs> Co to jest? Za to Sobcio kupuje różne pierdaluty. Ciągle tylko siedzi na Allegro i coś kupuje. No. Mam nadzieję, że to prezenty dla mnie <laughs> tak przychodzą tu kurierami. Jeden po drugim. Nikola przyszła tu do mnie ze swoim kalendarzem adwentowym. Pokazywała, co dziś miała. Masz jeszcze to na wierzchu? Co dziś miałaś?
Tak.
Nie, schowałaś już do plecaka.
A. <laughs>
A nie. Dziś miała w kalendarzu krem do rąk. Bardzo fajny, powiem Wam, że naprawdę
Krem do rąk, sorbet, z czemu to jest teraz sorbet do rąk? No, <laughs> sorbet do rąk.
Ej, a może otwieramy wszystkie, Nikola?
Jutro otworzę sobie z rana i tyle.
to całe... Nikola, cała przyjemność jest w tym, że czekasz. Tak byś mogła przecież iść do sklepu i sobie te rzeczy pokupować. A to o to chodzi, żeby mieć niespodziankę codziennie.
Ja właśnie mam ochotę cały czas otworzyć tą trójkę, no kusi mnie strasznie, ale no nie mogę otworzyć, ja jestem rozsądna i czekam do jutra.
Nie da się... Zobaczcie. Chcę Wam pokazać.
<laughs> Nie, nie.
<laughs> Trochę przez szybkę widać tutaj.
Ten krem do rąk jest o zapachu o pomarańczki i wanilii.
Ale nie wiem. Pomarańczki. Bardzo ładnie pachnie i fajnie szybko się wchłania, więc plusik.
A pokazywałam, co było w pierwszym?
Nie.
To już sekunda. Przyniosę.
A Kundzia tutaj siedzi sobie na renę. Mam ochotę sobie jakiś taki komplecik dzieninowy zamówić. I szukam właśnie, przeglądam.
A przed chwilą mówiłaś, że nic nie zamawiasz.
<laughs>
Misiu, to było naprawdę niepotrzebne, wiesz? Nie, nieładne to było. <laughs>
W pierwszym okienku dostałam takie mleczko o zapachu crumble cookies, czyli jakby, że crumble cookie, no o zapachu ciasteczkowym z Ameryki.
Ciasteczkowym.
Nie wiem, czy kojarzycie takie crumble cookies z Ameryki, z Las Vegas, nie wiem, ale świąteczne crumble cookies, takie słodkie ciasteczka amerykańskie i po prostu to jest taki piękny zapach, naprawdę, nie no, po prostu aż mi łapki trzęsą od tego.
No to jak z Ameryki, to ja ci powiem, że takie amerykańskie. No nie odkręcaj, bo nikt tego nie powącha. <laughs>
I patrzcie, jakie mini to jest.
Mini, mini.
Można na przykład sobie włożyć, nie wiem, do kosmetyczki, na przykład jak będzie, nie wiem, będę gdzieś lecieć do jakiegoś innego kraju, <laughs> to mogę sobie to włożyć, jakby tam jakieś Wymagania litrowe danego płynu, no albo mililitrowe, no nie wiadomo, co będzie czekało przed wycieczką.
Lecieć. <laughs> No tak, tak. No i żegnam się już, kochani, z Wami. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Kundzia właśnie wyszła z Lucy na sikanko, a więc sikanko i spanko. Tak, a więc żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Do następnego. Pa!